Witam. Życie przeciętnego mieszkańca Tamriel jest pełne wojen, bandytów, potworów oraz innych kataklizmów. Jednak są i w Tamriel miejsca, które wydają się w pewnym stopniu bezpieczniejsze do normalnego życia niż inne. W tym odcinku przedstawię wam 5 najbezpieczniejszych miejsc do życia na Tamriel. Zapraszam. Abah's Landing to miasto położone na półwyspie Hew's Bane i już samo to zapewnia mu pewnego rodzaju bezpieczeństwo. Półwysep pokryty jest bowiem bardzo jałową, pylistą glebą, co sprawia, że uprawianie jakiejkolwiek roli na tym terenie jest wręcz niemożliwe. Dodatkowo są to regularne tereny zalewowe, przez co wybudowanie tam jakichkolwiek kopalni w celu wydobywania surowców również jest niemożliwe. Oba te fakty sprawiają, że Hew's Bane jest po prostu nieatrakcyjne z punktu widzenia ekonomicznego. Nikt nie chciałby atakować i przejmować takiego terenu, a zwykli bandyci pomarliby tam z głodu. Sam książę Hubalajad, który postanowił wybudować miasto na tym terenie, zrobił to z wielkim trudem, zmuszony kupować i transportować jedzenie oraz surowce drogą morską poprzez szlaki handlowe, a wszyscy znajomi księcia odradzali mu to przedsięwzięcie. Ostatecznie w końcu miasto i tak powstało. Abah's Landing jednak jest bezpiecznym miejscem nie tylko z powodu swego położenia, ale także pośrednio dzięki znajdującej się w mieście siedziby głównej Gildii Złodziei. Kieszonkowcy i włamywacze działający intensywnie na terenie miasta nie stanowią zagrożenia dla życia mieszkańców. Ich kodeks kategorycznie zabrania zabijania ludzi, a nawet członkowie Gildii Złodziei wręcz pomagają co biedniejszym mieszkańcom na rozmaite sposoby. Niemniej władze miasta usilnie walczą ze złodziejami, czego efektem są liczne patrole strażników na wszystkich ulicach, zarówno w nocy, jak i za dnia, dzięki czemu mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie. Jeśli zaś chodzi o kwestię potworów, to jedyne zagrożenie w swoim mieście mogą stanowić krokodyle, które w okresach zalewowych wychodzą na ulice w dolnych, podtopionych partiach miasta. Jednak powiedzmy to sobie szczerze, ludzie na Florydzie żyją tak od wielu lat i jakoś świetnie sobie z tym radzą, więc i mieszkańcy Abah's Landing pewnie też umieją sobie z nimi skutecznie poradzić.
Wyspy Telvanni to archipelag kilku wysp położony na północno-wschodnim krańcu Tamriel. Na największej z wysp znajduje się zaś miasto, Port Telvannis, będące w całości pod zarządem dunmerskiego rodu Telvanni. Już pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, jest to, iż do miasta nie może wejść byle kto. Aby zostać wpuszczonym do środka, trzeba mieć specjalny glejt, wydany osobiście przez któregoś z członków rodu. A zatem nie trzeba się martwić, że po ulicach będzie szlajał się motłoch, gdyż każdy jest skrupulatnie sprawdzany przy wejściu do miasta. Co więcej, w samym mieście żyje ogromny odsetek wszelkiej maści czarodziejów i innych rzemieślników parających się magią, którzy dodatkowo chronią miasto swoimi zaklęciami. Trzeba by być głupcem, żeby zaatakować miasto, którego co drugi mieszkaniec może cię strzelić fireballem w twarz. Samo umiejscowienie miasta również ma duże znaczenie. Wyspy Telvanni to w większości skaliste i jałowe ziemie, porośnięte wyłącznie wielkimi grzybami. Oprócz pojedynczych, dużych miast, nie ma tam innych wiosek czy struktur. Powietrze poza miastem wypełnione jest pyłem i zarodnikami grzybów, przez co niewielu bandytów chce się tam zapuszczać. I co najważniejsze, dzięki położeniu na tak wysuniętym od centrum krańcu Morrowind, Port Telvannis przez setki lat unikał zamieszania we wojny i konflikty na kontynencie, pozostając jakby miastem na uboczu. Uniknął zagrożenia związanego zarówno z byciem celem ataków podczas wojny Trzech Sztandarów, ale także z wybuchem Czerwonej Góry. Miasto było po prostu zbyt daleko, aby odczuć skutki uderzenia meteorytu Vivec City oraz wybuchu wulkanu, przez co codzienne życie mieszkańców w czwartej erze, poza oczywistym napływem uchodźców z kontynentu, praktycznie nie uległo wielkim zmianom, gdyż wiatry wiejące z nad oceanu skutecznie wywiały wulkaniczne gazy w inną stronę. Wyspy Summerset od zawsze były względnie nieco bardziej bezpieczniejszą prowincją niż inne prowincje na kontynencie. Wszechobecna ksenofobia oraz zamknięte granice przez lata zapobiegały dostawianiu się na wyspy nieproszonych gości i innej maści niebezpiecznych dzikusów. Co więcej, dzięki wysokiej jakości edukacji, kultury i surowemu prawu, w miastach mieszkają przede wszystkim ludzie ułożeni i kulturalni. Panuje czystość, higiena i porządek. Niemniej, pomimo tego, Summerset było w historii wielokrotnie celem ataków zza morza, zaś w samej prowincji dochodziło do wielu wojen domowych pomiędzy poszczególnymi miastami. I pośród tego całego chaosu jedno miasto ostało się jako oaza spokoju i bezpieczeństwa.
Cloudrest. Powodem takiego stanu rzeczy jest przede wszystkim samo położenie miasta. Spójrzmy na mapę. Summerset było w historii atakowane głównie od trzech stron. Przez Sloady od strony północnej, gdzie najmocniej obrywało się miastom położonym na północnym brzegu wyspy. Przez Maormerów od strony południowej, gdzie analogicznie najbardziej zagrożone były lokacje na południowym brzegu wyspy, oraz przez mieszkańców kontynentalnej części Tamriel od strony wschodniej, gdzie tu najbardziej obrywało się wyspie Auridon. Cloudrest położone jest w samym sercu Summerset, z dala od brzegów wyspy. To też uniknęło ono jakichkolwiek zagrożeń od trzech wcześniej wymienionych agresorów. Dodatkowo Cloudrest zostało wzniesione na szczycie wysokiego pasma górskiego, co zapewnia mu ogromne właściwości defensywne, czyniąc miasto niezwykle trudnym do oblężenia. Co więcej, jak już wspomniałem wcześniej, na Summerset w przeszłości dochodziło do wielu wojen domowych pomiędzy rywalizującymi ze sobą miastami. Byliśmy świadkami m.in. wojny pomiędzy Firsthold a Skywatch oraz między Alinorem a Lillandril. Cloudrest jednak nigdy takiego konfliktu z jakimkolwiek innym miastem nie miało. Mieszkańcy miasta zawsze żyli w pokoju, co czyni Cloudrest prawdopodobnie najbezpieczniejszym miastem na całym Summerset. Pozostając jeszcze w temacie Summerset, to nie można nie wspomnieć o wyspie Artaeum. Miejsce to wydaje się być prawdziwym rajem dla tych, którzy pragną spokoju. Przede wszystkim Artaeum to wyspa należąca do potężnego zakonu Psijic, gdzie znajduje się ich siedziba. Wyspa ta jednak przez większość czasu znajduje się w innym wymiarze, gdzie magowie z zakonu Psijic ją przenieśli, co czyni ją wolną od wszelkich konfliktów i wojen na Tamriel, bo po prostu nie da się tam normalnie dostać. Na samej wyspie nie ma bandytów oraz prawie w ogóle nie ma tam potworów, tylko ciche i sielankowe łąki, bujne wielobarwne wrzosowiska i dumnie szumiące lasy. Artaeum nie było też nigdy celem ataków ze strony Daedr, a gdyby nawet takowe odważyłyby się podnieść rękę na to miejsce, musiałyby się zmierzyć z armią najwybitniejszych czarodziejów, jakich widział świat, którzy będą bronić spokoju swego domu mocą swych zdumiewających zaklęć. Wszystkie te cechy sprawiają, że każdy, kto dostąpiłby rzadkiego zaszczytu zamieszkania na Artaeum, raczej nie musiałby się w ogóle martwić o swoje życie.
Farrun to wysunięte daleko na północ miasto w regionie High Rock. Z powodu położenia niemal przez cały rok stale panuje tam mroźna zima oraz obfite opady śniegu, przez co niewielu nieproszonych gości się tam zapuszcza, zwłaszcza w okresie zimowym. Co więcej, przez bardzo długi czas miasto to było własnością orków. Orkowie są znani ze swej solidnej architektury, dzięki czemu miasto do dziś chronią grube i solidne mury obronne, a same budynki mieszkalne również zbudowane są z grubych kamieni. Dopiero w połowie drugiej ery orkowie powoli wycofali się z tych terenów do Nowego Orsinium w górach Wrothgaru, zaś na wpół opuszczone miasto zostało przejęte bezkonfliktowo przez Bretonów i taki stan rzeczy pozostaje do dziś. Grube orcze mury w połączeniu z mroźnymi śnieżycami oraz mało strategicznym położeniu na mapie świata generalnie czynią Farrun bardzo bezpiecznym miastem, które nigdy nie było celem żadnych ataków ze stron bandytów czy też potworów. A strażnicy miejscy, w skład których wchodzą zarówno rośli Bretoni, jak i orkowie, uchodzą jako jedni z najlepszych i najlepiej opancerzonych strażników miejskich na Tamriel. I jako ciekawostkę mogę dodać, że wokół miasta znajdują się liczne gorące źródła, więc nie ma też strachu o to, że zimą zamarznie się na kość, bo w razie potrzeby można się zrelaksować i ogrzać przy naturalnych geotermalnych źródełkach.
No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A gdzie wy byście się zdecydowali, żeby mieszkać, gdybyście pragnęli ciszy i spokoju na Tamriel? Napiszcie w komentarzu. A ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!